Dzisiaj będzie o przekonaniu miłość aż po grób, że cię nie opuszcza aż do śmierci, bądź też jeżeli się przysięgało, to powinno się być do końca. Zacznę od tego, że jestem dzieckiem iluzji. To znaczy, że mając trudne warunki w domu, uciekałam w marzenia, uciekałam w idealizowaniu swojego przyszłego życia, że będę miała partnera, przeżywałam romanse, że będę miała rodzinę i bardzo tej rodziny pragnęłam, oczekiwałam. I do dzisiaj wierzę w prawdziwą miłość, aż po grób. I zawsze mnie zachwycali ludzie, którzy mieli takie rodziny, gdzie się siada przy stole, gdzie są rozmowy, gdzie jest wzajemność, gdzie jest miłość i tak bardzo tego chciałam doświadczyć. Obrona takiej iluzji powoduje, że walczy się o związek nawet kiedy nie ma szans, kiedy strony są nieszczęśliwe, kiedy cała rodzina cierpi. I lepszym wyjściem dla wszystkich jest rozstanie, które może nie jest też dobrym wyjściem, bo rozstanie również jest bolesne. Natomiast z sytuacji, kiedy pojawia się przemoc, kiedy pojawiają się sytuacje, które powodują, że również dzieci na to patrzą, uczą się niewłaściwych schematów, kiedy nie mam pola do rozmowy, do pracy, gdy na przykład jakaś strona nie chce tego, nie chce się rozwijać, chociaż druga chce i ma taką wolę, żeby naprawiać coś, to czasem naprawdę lepiej wybrać tę możliwość rozstania. Wierząc w takie przekonania, broniąc swojej iluzji, czekając na zmianę lub uważając, że tak powinno być, ludzie potrafią latami cierpieć w związku, który jest martwy, który zabija ich każdego dnia. I oczywiście każdy ma prawo do takiego wyboru, do takich wartości, do takiego życia. Natomiast bardzo często jest to przekonanie wdrukowane w całą naszą filozofię i nie potrafimy inaczej myśleć, bo zostało to jak gdyby narzucone przez innych. Co więcej, bardzo często wzmagane przez otoczenie. No ale jak to? Przecież to jest małżeństwo, przecież nie bije cię, przecież nie kradnie, przecież jest w domu. Oj, tam czasami sobie wypije. No weź przestań, nie przesadzaj. To jest ślubny. Ja wierzę w świadomość, w świadome wybory i szanowanie innych wyborów. I świadome życie. Czy ja tak wybieram, czy ja tak chcę, czy to jest moje. Jak będzie wyglądało moje życie bez takiego przekonania? Czy jestem szczęśliwa, szczęśliwy? I jak mogę to zmienić, jeśli tak nie jest?
Pozdrawiam serdecznie. Znowu będzie, że jestem kontrowersyjna. Jeśli zachęcanie do samodzielnego myślenia, samoświadomości, wyborze w zgodzie ze sobą jest kontrowersyjne, to tak, ale nie w mojej opinii. Pozdrawiam.